Dzień w minutę, Michał Kobosko. Starsi pamiętają, że za P R L u, a szczególnie za Gierka, było tak, że im gorsza stawała się sytuacja gospodarcza kraju, tym bardziej propaganda partyjna opowiadała o wiekopomnych sukcesach kraju mlekiem i miodem płynącego. PiS, który czerpie garściami z inspiracji Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej, powiela dokładnie taki sam schemat zakłamania. Wczoraj G U S podał, że inflacja w skali roku sięgnęła już rekordowej wysokości pięć i pół procent, najwyżej w ciągu ostatnich dwudziestu lat. A co mówi propaganda pisowska? Że w kraju nigdy nie było tak dobrze, że sytuacja jest po prostu rewelacyjna. Prezes N B P Glapiński opowiada, że inflacja tylko przejściowo osiągnęła tak wysoki poziom i że za chwilę, za kilka miesięcy wszystko wróci do normy. A jaka jest prawda? Prawda jest taka, że nic nie wróci do normy. Wszyscy czujemy szalejącą drożyznę w naszych portfelach. Symboliczna, przykładowa cena chleba rośnie jak szalona. Eksperci prognozują, że do końca roku bochenek albo grahamka podrożeje o kolejne kilkanaście procent. Najgorzej jest z cenami ciepła i prądu. Do Urzędu Regulacji Energetyki płyną wnioski od dostawców ciepła i prądu, a U R E jest tym urzędem, który zatwierdza taryfy. Gdyby zatwierdził je na takim poziomie, o jaki wnioskują dostawcy, od pierwszego stycznia przyszłego roku ceny prądu czy ciepła wzrosłyby o nawet czterdzieści procent. A niektórzy eksperci twierdzą, że wzrost powinien wynieść sto procent. To jest absolutnie szalone tempo i propaganda pisowska może próbować zakłamywać dalej rzeczywistość, ale propagandą nie uzupełni się ludziom portfeli ani nie zapełni lodówek.